Cześć, w dzisiejszym odcinku, zgodnie z poprzednią moją zapowiedzią, będziemy wyjmować dzisiaj łożyska, także zapraszam. Jeśli nie macie takiego ściągacza bezwładnościowego, dokładnie młotka z adapterami, możecie to zrobić w prosty, lecz troszkę skomplikowany sposób. Już tłumaczę, na czym on polega. Polega on na wprowadzeniu papieru toaletowego w środek łożyska, namoczonego, co ważne, bądź wodą, bądź olejem. Lepszy tutaj by był olej, a najlepiej olej napędowy, gdyby to był, ponieważ jest tłusty i pomoże nam w wyprowadzeniu tego łożyska podciśnieniowo. Dokładnie, dobrze słyszycie, podciśnieniowo, ponieważ będziemy taki papier sobie wprowadzać i wbijać dopasowanym wałkiem, śrubą. Ważne, żeby to była śruba lub wałek pełna, ponieważ zależy nam na tym, aby wbijać ten papier do tego stopnia, aż wejdzie nam pod łożysko i będzie je wypychać. Jest to bardzo żmudne i skomplikowane, zwłaszcza iż dojdziemy do pewnej granicy, gdzie wbijając papier, łożysko nam się nie podnosi, a musimy bardzo dużych uderzeń wykonywać, żeby ten papier skompresować. Dopiero gdy nam się wzruszy to łożysko, już wtedy idzie lepiej. I przy takiej sytuacji bardzo dobrze spisuje się palnik. Ogrzać sobie już tą część zewnętrzną gniazda łożyska palnikiem. Zwykły taki palnik właśnie i wtedy nam to sprawi, iż będzie nam łatwiej. Ale z racji, iż takiej metody nie stosuję, jestem zwolennikiem wydania kilku złotych na taki ściągacz, ponieważ często to robię, także wolę użyć takich metod. Oczywiście, jak widzicie, te ściągacze musiałem lekko przerobić, niestety albo stety, gdyż do niektórych łożysk po prostu nie wchodziło. Ok, palnik w rękę i nagrzewam gniazda. Zobaczmy, czy tyle czasu wystarczy. Bierzemy teraz adapter, musimy go wkręcić, ważne, żeby wkręcić go równo, ponieważ gdy będzie troszkę krzywo, wejdzie nam w, na bieżnię wewnętrzną łożyska i taki adapter już się ześlizgnie, wskutek czego łożysko nam nie wejdzie. No właśnie, ześlizgnął nam się, dlatego iż był lekko skoszony. Ok, łożysko wyszło. Oczywiście <laughs> takich łożysk już nie montujemy, ponieważ je wymieniamy. Teraz pora na drugie łożysko. Mam nadzieję, że nie będę musiał tutaj nic podgrzewać, ponieważ jak wiecie, aluminium bardzo dobrze przewodzi ciepło.
No i się udało. Uszczelniacz normalnie wypychamy, ponieważ i tak jest do śmieci. Kolejna połówka teraz. No i tutaj już będzie gorzej. Możemy grzać z tej strony, ale również możemy obrócić sobie i grzać tutaj, w tych miejscach. Teraz ostrożnie, bo to będzie ciepłe. Idzie dym, siwy dym, więc dobrze o tym świadczy, iż temperatura jest no spora. Jest duża temperatura. Ok, wyskoczyło i drugie łożysko spróbujemy, ponieważ może nam się nie udać. No i ponownie. I wyszło. Teraz nam zostało tutaj wyjąć uszczelniacz oraz łożysko wyprasować bądź wybić. Ok, uszczelniacz demontuje się w bardzo prosty sposób. Bierzemy klucz płaski i próbujemy go wywijać. I tak z każdej strony. O. I mamy wyciągnięty. Również można zrobić tak, iż gdy oczywiście jest włożone i wymienicie też łożysko, bo niekiedy sam uszczelniacz się wymienia, to właśnie robi się to kluczem płaskim. Ja tak osobiście robię, a gdy Wam nie zależy na łożysku, bierzecie takie szczypce do pierścieni, wkładacie, podwijacie i ładnie Wam wychodzi. Generalnie wszystko, co możecie włożyć pod ten uszczelniacz i lekko go do góry podnieść, się spisze. Ok, i teraz to łożysko. Patrzcie, ta nasadka idealnie mi tutaj pasuje. Wchodzi do środka i się zapiera o bieżnię wewnętrzną. Ta nasadka pasuje, ale już tylko po obwodzie między bieżnią zewnętrzną a między bieżnią wewnętrzną. Generalnie lepiej uderzać w samą bieżnię wewnętrzną, ponieważ gdy będziecie w ten sposób uderzać, też wybijecie, aczkolwiek bardziej się namęczycie, ponieważ bieżnia zewnętrzna Wam trzyma to łożysko, tak, w gnieździe. A gdy będziecie bili w bieżnię wewnętrzną, to trzeba mniej siły, ponieważ kulki będą się rozpychały i naciskały na bieżnię zewnętrzną. A tutaj mamy podłoże niestabilne na tym zakryciu łożyska i nasadka raz pójdzie w tą stronę, raz w tą i łożysko później się kosi. A tak bierzecie młotek, jedno energiczne uderzenie. Dobra, cztery takie słabsze. I mamy łożysko już wyjęte. I teraz ten trzpień. Trzpień, bardzo prosta sprawa. Tutaj mamy dwunastkę bodajże. Odkręcamy. Widać, zeszło, zeszło. Teraz lekko sobie tylko musimy nakręcić z powrotem tą nakrętkę. W ten sposób musimy sobie tutaj coś dać, żeby idealnie obrzeżem się zapierało o to miejsce. Tutaj dajemy sobie tą nasadkę. Ponownie młotek. Teraz odkręcamy nakrętkę i znów możemy lekko kluknąć, poluzować I jak widać, o-ring nam zszedł. I co jeszcze warto powiedzieć, to już wcześniej Wam mówiłem, tutaj na dole mamy taki otwór. Widać tutaj to wcięcie. Gdy między uszczelniaczem a łożyskiem pojawi się wyciek, będzie wyciekał tutaj tędy olej. I to świadczy o tym, iż uszczelniacz, który znajduje się w tym miejscu, nam nie trzyma i to jest taki otwór inspekcyjny. Te mniejsze trzy łożyska, trzy sztuki są takie same, są o rozmiarach sześć tysięcy dwieście jeden P sześć. P sześć to jest specyfikacja budowy łożyska. A to większe łożysko ma oznaczenie sześć tysięcy dwieście trzy chyba i również budowa P sześć. A to łożysko trzymające wałek koła ma oznaczenie sześć tysięcy cztery dwa R S. I tutaj jest zwykłe już łożysko bez żadnej budowy specjalnej. A uszczelniacze od strony koła, wałka koła, materiał T C dwadzieścia siedem na czterdzieści dwa na siedem. Uszczelniacz od strony wałka dzwonu sprzęgła, ponownie materiał T C siedemnaście na trzydzieści na sześć. A tutaj w tym miejscu, y, o-ring będzie o wymiarach półtora grubości, na zewnątrz będzie miał jedenaście, w środku mamy takie osiem milimetrów, także taki o-ring tutaj powinien być dobry, ale nie gwarantuję, że jest. To nie pozostało nic niż się pożegnać, także na razie.